W tym filmiku poopowiadam troszeczkę o inwentaryzacji architektonicznej. Wskazałem ją jako metodę zarobienia pieniędzy na przykład w czasie studiów i jest to rzeczywiście bardzo dobra metoda zarobienia pieniędzy, zwłaszcza na tym etapie kariery. Po pierwsze trzeba oczywiście zdobyć takie zlecenie. Skąd je można zdobyć? Można je zdobyć, nawiązując współpracę z jakąś firmą budowlaną albo z pracownią architektoniczną. Zasada w ogóle jak zwykle przy wszelkich zleceniach jest taka, że wszelka umowa musi być korzystna dla obu stron. To znaczy, żeby jakakolwiek działalność zaistniała, to ona musi być korzystna. Więc jak to wygląda z punktu widzenia takiej pracowni architektonicznej? To jest bardzo korzystne, że przychodzi ktoś z zewnątrz i robi taką inwentaryzację. Inwentaryzacja jest pracą dosyć prostą. Oczywiście wymaga pewnej wiedzy. Ja tu za chwileczkę poopowiadam i wydaje mi się, że wiedza, którą tutaj przekażę w, w tym cyklu tych krótkich filmików, wystarczy do wykonania podstaw takiego zlecenia. Więc jest to praca dosyć prosta, ale jednocześnie dosyć żmudna i czasochłonna. Tak więc, jeżeli ktoś prowadzi sobie pracownię architektoniczną, to bardzo często jako element przygotowania do jakiegoś projektu, jeżeli na przykład projektuje się wnętrze, to na początku trzeba zmierzyć to miejsce, przygotować się do pracy, przeprowadzić wizję lokalną, obejrzeć lokal, przyjrzeć się i przede wszystkim posprawdzać wymiary. Bardzo często tak jest, kiedy na przykład rozpoczyna się projekt wnętrza, na przykład lokalu mieszkalnego. Bardzo często jest tak, że klient dostaje dokumentację budowlaną, gdzie jest to najczęściej odbity kawałeczek projektu budowlanego i te wymiary tam podane i informacje prawie się zgadzają, ale właśnie prawie. Kłopot czasami pojawia się, jeżeli na podstawie takiego projektu wykona się bez sprawdzenia meble na zamówienie. I okazuje się, że pomieszczenie ma jednak kilka centymetrów mniej i bardzo drogi mebel nie mieści się w swojej lokalizacji. Tak więc inwentaryzację warto przeprowadzić, bo może ona na wstępnym, wykonana na wstępnym etapie projektu uniknąć, można dzięki temu uniknąć bardzo kosztownej pomyłki. Jak wyglądają, te relacje cenowe. Tutaj trzeba właśnie omówić taki trójkąt czas, cena, jakość. I jak mówię o tym, że umowa jest korzystna, to przedstawię, yy, przedstawię sprawę od strony cenowej. Trzeba pamiętać, że inwentaryzacja jest zdecydowanie najtańszym elementem projektu. Na niej się najgorzej <laughs> zarabia i wymaga najwięcej takiej zupełnie yy, trudnej pracy, takiej powiedzielibyśmy brudnej. Trzeba pojechać na miejsce i tam na miejscu po prostu ciężko fizycznie pracować. Według mojej oceny, z mojej praktyki wynika, że przy wykonywaniu inwentaryzacji, czyli dokumentacji odtworzeniowej, mniej, wychodzi mniej więcej po połowie. To znaczy na godzinę pracy z miarką na miejscu przypada godzina później kreślenia, podczas kiedy podczas opracowywania projektu właściwie cały czas się siedzi i kreśli, albo wyszukuje informacje w internecie, albo odbywa się rozmowy telefoniczne, zbiera się oferty, analizuje się żurnale, szuka się pomysłów, rozmawia się z klientem. To jest praca dużo przyjemniejsza. Natomiast wykonanie inwentaryzacji polega na bieganiu z miarką, często po budowie w niezbyt sprzyjających warunkach. Na budowie, jeżeli się mierzy lokal w stanie niewykończonym albo remontowanym, jest brudno, czasami zimno, nic przyjemnego. I architekt, który pracuje w pracowni architektonicznej i który zarabia pieniądze na wykonywaniu projektów wnętrz, na pewno będzie wolał popracować sobie w cieple, prawda, <laughs> nad projektem, a inwentaryzację zlecić komuś, kto się zgłosi. Jak wyglądają w ogóle tego typu relacje cenowe? No więc w dużym uproszczeniu, i te ceny mogą być nieaktualne, ale to chodzi mniej więcej o uchwycenie rzędu wielkości. Przy kupnie mieszkania y, trzeba się liczyć z wydatkiem około od sześciu do pięciu tysięcy złotych za metr kwadratowy. W wypadku opracowania projektu, w wypadku wykończenia, wykończenie, no to wychodzi od tysiąca do dwóch tysięcy złotych za metr kwadratowy, mniej więcej w sumie. Tyle, tyle wynosi wykończenie mieszkania od stanu deweloperskiego do stanu pod klucz. I także widać, jak widać, kupno mieszkania jest olbrzymim wydatkiem, ale jego wykończenie jest niewiele tańsze. Wykończyć mieszkanie oczywiście należy na podstawie projektu i projekt, ceny projektów wahają się mniej więcej od stu do dwustu złotych za metr kwadratowy. To zależy od wielkości, to zależy od stopnia szczegółowości, yy, od trudności. Yy, Różnie to bywa. W każdym razie to jest mniej więcej tego typu, yy, tego typu koszt. Jak widać, jest on dużo mniejszy niż koszt budowy. Mimo to część klientów próbuje na projekcie zaoszczędzić i oczywiście niepotrzebnie, ponieważ niewielki błąd w projekcie może spowodować później wysokimi kosztami w czasie budowy. No więc w tym projekcie natomiast koszt in- inwentaryzacji waha się od dziesięciu do dwudziestu złotych za metr kwadratowy. Taki jest koszt inwentaryzacji. Także widać, że są to ceny, są to pieniądze zupełnie niewielkie w porównaniu z ceną, prawda, kupna i wyposażenia mieszkania. Już nawet to są niewielkie pieniądze w porównaniu do projektu. A jeżeli opracuje się projekt na podstawie, prawda, nieprawdziwych danych, no to błędy projektowe mogą dużo więcej kosztować. Tak więc yy, mniej więcej tyle powinna kosztować inwentaryzacja, przy czym ja zaznaczam, że na rynku yy, zdarzają się różne oferty, łącznie takie, które wynoszą, na przykład ktoś oferuje wykonanie inwentaryzacji i oferuje za to cenę pięćdziesiąt groszy za metr kwadratowy. Takich zleceń nie należy brać, nie ma szansy wykonania takiego zlecenia i to jest po prostu niewolnictwo, to jest nieuczciwe yy, oczywiście przedstawianie takiej oferty, no ale to tego akurat nikomu nie można zabronić. Natomiast podjęcie się takiego zadania za, za tą cenę to jest już po prostu czysta głupota. Yy, Z mojego doświadczenia wynika, że minimalną ceną, za jaką można się podjąć takiej pracy, i to przy założeniu, że nie będzie się inwestowało w sprzęt lub w dojazd, to jest netto, czyli do ręki pięć złotych za metr kwadratowy. Poniżej opłacalność takiej pracy jest żadna, to znaczy uzyskuje się cenę już poniżej ceny, jaką uzyskałoby się za prace kreślarskie. A w ramach tej pracy, jak już mówiłem, trzeba się liczyć. To jest z różnymi niewygodami fizycznymi. Podczas inwentaryzacji trzeba być przygotowanym na różne warunki. To jeszcze opowiem. Omówiłem cenę, teraz czas. Ile czasu zarezerwować na tego typu pracę? Więc mi przy dużych zleceniach wychodzi około dziesięciu metrów kwadratowych na godzinę w sumie. To znaczy stumetrowe mieszkanie zajmie około dziesięciu roboczo godzin. pięć godzin mierzenie na miejscu, pięć godzin prace kreślarskie, wrysowanie wszystkiego, wykonanie zestawienia pomieszczeń i tak dalej.
Tyle to mniej więcej wychodzi. Jeżeli ktoś nie ma doświadczenia w tej pracy, to radzę to pomnożyć przez tak zwany współczynnik K, prawda, który jest równy około jeden <laughs> i on jest, to jest współczynnik znany z konstrukcji. Tam jest często podane, że na przykład y, obciążenie mnoży się przez K, które jest równe około jeden i ono oznacza prawdopodobieństwo wystąpienia, prawda, zawirowań do góry lub do dołu. Także tutaj należy sobie to od razu pomnożyć przez półtora. Tak? Prawo Murphy'ego mówi, że jeżeli chcesz wiedzieć, ile ci dana y, czynność zajmie czasu, to pomnóż przez dwa i przyjmij jednostkę o rząd wyższą. No więc nie, to raczej dwadzieścia razy proszę nie mnożyć. Przy czym muszę przyznać, <clears throat> że znam ludzi, którzy rzeczywiście pracę, która była do wykonania najwyżej w miesiąc, potrafili rozwlec na dwa lata na przykład. Także wówczas ta zasada Murphy'ego zadziałała, przy czym to, to nie oznacza, że oni przez dwa lata cały czas się tym zajmowali. No ale to tak na marginesie. Tak więc dziesięć metrów kwadratowych na godzinę w wypadku domków jednorodzinnych, biur, mieszkaniówki albo budynków przemysłowych. Budynki przemysłowe czasami są prostsze, ponieważ nie zawierają trudnych pomieszczeń, takich na przykład jak klatka schodowa albo, albo na przykład rozbudowana elewacja, albo system skomplikowanych pomieszczeń. Przechodzimy do jakości. Jaką należy przyjąć jakość wykonania? Tutaj może opowiem tak szybciutko anegdotkę z podstaw miernictwa z Politechniki Warszawskiej. Otóż kiedyś próbowano zmierzyć długość linii brzegowej Anglii i okazało się, że w zależności od, od przyjętej skali właściwie może się okazać, że linia brzegowa Anglii ma długość właściwie nieskończoną, gdyby, prawda, każde ziarenko piasku na plaży chcieć, prawda, obwieść i tak dalej. Po prostu w zależności od przyjętej skali okazuje się, że ta, że ta długość się, prawda, że ta długość się różni. W związku z czym trzeba przy, przyjąć jakąś dokładność, żeby się w ogóle te rzuty pozamykały. Więc ja, to jest bardzo ważne, przyjmuję dokładność jednego centymetra w wypadku pomiarów budowlanych zawsze. Proszę pamiętać, że budynek zawsze jest wykonany z jakąś dokładnością, że wykonanie zawsze różni się od projektu, ponieważ chociażby beton się kurczy i nawet jeżeli forma zostanie wykonana dokładnie według projektu, to później, jeżeli się już wypełni betonem, to beton się skurczy, działają wówczas olbrzymie siły, które przesuwają szalunki i może się okazać, że w rezultacie uzyskało się zupełnie inne wymiary. Różnice dwóch do trzech centymetrów są jak najbardziej w normie. Tak więc ja mierząc zawsze zaokrąglam do pełnych centymetrów. Wygląda to w ten sposób, że jeżeli wyjdzie na przykład sto centymetrów i sześć milimetrów, to ja notuję wymiar sto jeden. Jeżeli wyjdzie sto centymetrów i pięć milimetrów, notuję jako sto. Podobnie przy kreśleniu. Kreśląc, umieszczam linie wymiarowe robocze po to, żeby w każdej chwili na rysunku widzieć, czy wymiar, który wrysowałem, odpowiada temu, który mam na szkicu inwentaryzacyjnym. I zawsze dążę do tego, żeby wymiar był równy temu, co jest na szkicu, plus minus jeden centymetr. Oczywiście należy pamiętać, że przy długich wymiarach yy, można nawet dwa centymetry yy, na przykład mog- mogą się nie zgadzać, zwłaszcza że mierzy się również z jakąś dokładnością. Tak więc notuje się zawsze jeden centymetr. Podczas kreślenia dąży się do tego, żeby, żeby te wymiary były o jeden centymetr najwyżej się nie zgadzały. W najgorszym wypadku jest się w błędzie o dwa centymetry i zazwyczaj taka dokładność wystarcza. Ile osób pracuje przy inwentaryzacji, to znaczy w jaki sposób pracować? Więc dawniej kłopot polegał na tym, że musiały pracować trzy osoby w jednym zespole inwentaryzacyjnym. I to jest kłopot, bo te trzy osoby nie dość, że musiały się znać, musiały umieć ze sobą współpracować, trzeba było się z nimi na konkretną godzinę umówić, trzeba było czekać, aż trzy osoby się, prawda, zejdą i spotkają i dopiero kiedy wszystkie trzy były na miejscu, można było przystąpić do pracy. Jeżeli w czasie pracy jedna osoba ogłaszała przerwę, to oczywiście oznaczało to przestój dla całego zespołu. Jeżeli jedna osoba musiała na dziś zakończyć i już pójść, no to oczywiście cały zespół kończył pracę i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jedna osoba miała troszeczkę wolniejsze tempo pracy, no to oczywiście opóźniała cały zespół i tak dalej. Tak więc godzina spędzona na obiekcie oznaczała trzy roboczo godziny. Ja pracuję sam, stosując mój system pracy. Już o nim wspominałem, opowiem o nim ze szczegółami yy, za chwilę. Hmm. Dawniej, dlaczego trzy osoby? To jeszcze szybciutko powiem. Ponieważ mierzyło się za pomocą taśmy. Jedna osoba trzymała taśmę, to znaczy trzymała zero, druga osoba tą taśmę rozwijała i odczytywała z taśmy poszczególne wymiary. Trzecia osoba stała obok i na szkicu inwentaryzacyjnym albo na kopii dokumentacji te wymiary notowała. Oczywiście można było pracować również w dwie osoby, przy czym to oczywiście wymagało, żeby za każdym razem podczas pomiaru na chwilę tą taśmę odłożyć i wymiar zanotować, tak? Bo nie można jednocześnie jedną ręką mierzyć, drugą notować. Brakuje ręki, w którą by się trzymało kartkę. <clears throat> Ale do tego jeszcze oczywiście wrócę. Ja, jak już wspominałem, wypracowałem system pracy jednoosobowej. Omówię to za chwilkę. Jak tu wygląda w ogóle prędkość pracy? No więc przede wszystkim na chwilę obecną jedna osoba uzyskuje czas pomiaru mniej więcej dwadzieścia metrów kwadratowych na godzinę pomiaru. To jest prędkość prowadzenia pomiarów. Jeżeli trzeba wykonać pomiary szybciej na obiekcie, jest ograniczony czas, w którym można na obiekcie przebywać, no to w takim wypadku najszybciej będą pracowały jednak dwie osoby, przy, przy czym dwie osoby pracujące razem zrobią to szybciej niż dwie osoby pracujące oddzielnie. Natomiast jeżeli osoby pracują oddzielnie, dzielą się tym zleceniem, wówczas najkorzystniej wykorzysta się pracę osób. Jak należy pamiętać o tym, żeby tą pracę sensownie podzielić. To znaczy najlepiej jest, jeżeli pracę podzieli się w ten sposób, że każda z osób bierze na przykład odrębną kondygnację. Jeżeli są dwie do pomierzenia, to najlepiej, kiedy jedna osoba mierzy całą kondygnację. Zasada jest podczas takiej pracy taka, że kto szkicuje i notuje wymiary, ten potem kreśli, dlatego że mimo wszystko zapamiętuje się, co dany wymiar oznacza i zapamiętuje, zapamiętuje się, w jaki sposób, w jaki spo-, co dany wymiar oznacza i co oznaczają dane kreski. Szczegółowo system pracy omówię w następnym filmiku.